Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w tryb Infected, także przejdźmy sobie do pierwszej rundy. No i dobra, gra się zaczęła. Mamy znaleźć kryjówkę. Oczywiście. Mój program do nagrywania oczywiście uznał, że zamiast wznowić nagranie, to on sobie je zakończy. Więc będę miał dodatkową zabawę w edytorze. Dzisiaj, żeby to złączyć. O ludzie. W końcu zostałem zombie. No, okej. Idziemy. Są cztery zombiaki na sześć ludzi. Znaczy, są cztery zombie, jest siedem ludzi. No i tyle. Come on, czego nie biegniesz? Jakiś inny zombiak lata. Dobra. Muszę sobie zmienić y, klasę tam za, zarażonego. Kurde. Okej, zobaczmy, czy kogoś znajdziemy. O, ktoś właśnie padł. Mm, pusto. Albo mnie ktoś oszukał i, i poszedł wokół tej anteny. Tak jak ja. Dobra, zobaczymy. Kurde. Gdzież ja tu wlazłem? Mm, dobra. Okej, coś tu jest tak, tak, tak słabo. Wow, wow. Okej. Jest pięć na pięć. Zobaczmy. pięć ludzi, pięć zombie. Mhm. Okej. Okej, okej, okej. Szybko, szybko, żeby go... Kurde, przydałoby się, żebym w końcu kiedyś kogoś zaraził, bo mam na razie zero. Zero mam.
Moment. Ustawienia. Gdzie to jest? Mamy to. Mamy to w górze. Nie wiem, graficzne. Hmm. Ty, gdzie to będzie? Mhm. Ustawienia gry wieloosobowej. Czat. Jedynie komendy. No i tyle. Co to ma być? Wróć. Ustawienia gry wieloosobowej. Niewidoczny. No i dobra. Dobra, czat nam nie będzie przeszkadzał. Więcej. To był dobry pomysł, żeby go wyłączyć. Aha. Dobra, gdzie, gdzieś tu... Gdzie ja tu weszłem? Um, kurde, serio? Nie mogę tam wejść. Okej. Okay. Aha, zaraza wygrała. Nawet nie zauważyłem, ile jest osób. Dobra, w takim razie idziemy do kolejnej rundy. Okej, mamy kolejną rundę. Nie wiem, trzecia to jest z, z rzędu. Zaraz tu sobie szybko polecimy się gdzieś schować, jak najdalej. Dawaj, dawaj. Ruchy, ruchy, ruchy. Okej, fajny myśliwiec. Pewnie się do niego nie da wejść. Chyba że ktoś tu ma niezłe cheaty, to sobie tam wejdzie. Wow. Czy od kogoś oberwałem? E, nie. Dobra. Oberwałem od samego siebie. No wio. Wio, wio, wio. Ruszaj mi się postać. Nie. Myślałem, żeby wejść do tego auta, bo tak jak sobie yy, sprawdzałem ten teren, to je zauważyłem, ale, ale nie. Gdzie? Co to w ogóle jest? Nie czaję tego. To jakaś brama pewnie. Jest, e, czyli koniec mapy generalnie tu jest. Okej. Pioruny walą. Muszę sobie kiedyś jakąś tą M, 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 jakąś klasę sobie muszę wykupić. Ten tryb ostatnio mi nie działał, dzisiaj mi działa i też takie dziwne to jest. A Gravity nie działa mi w ogóle. Tak, taki peszek mam z tym Gravity, a tak mi się podobało. Muszę znaleźć jakiś inny chyba serwer i może tam mi zadziała.
Jeżeli oczywiście uznam, że jest to takie gravity yy, dobre, nie? No, a nie, że jakieś takie zrobione byle jak. Bo na tym serwerze było fajnie zrobione, a mi się zepsuło. Ja sobie tak w ogóle chodzę, ja się powinienem wziąć i schować, a nie ganiać tak po całej tej, po całej mapie. Tam jest szkielet. O, ale znalazłem teraz kryjówkę. O, to już mnie nie znajdą. Teraz tylko na shift. Na shifcie stanąć. Moment, podskoczę tam, nie podskoczę. <clears throat> Ale kryjówkę teraz znalazłem, czekajcie. Za to sobie pójdziemy. Żeby ktoś z wejścia mnie nie mógł zaatakować. Okej, jeszcze pięć minut muszę wytrwać. Masakra. Czyżby może kiedyś mia- miałbym w końcu może wygraną rundę? W końcu. Fajnie by było. Jest siedem osób. Zobaczymy, jak będzie. Bo fajnie by było wygrać. Jeszcze cztery minuty i czterdzieści sekund. Oj. Coś się tu dzieje niedobrego. Oby mojego niku nie zobaczyli przez ścianę i wiedzieli, że tu jestem. Bo będzie nieciekawie. Ja ich ników teraz przez ściany szukam. Tam ktoś chyba był, ale nie wiem. Nie wiem, czy dobrze zauważyłem, czy tylko mi się tak przywidziało. Co jest? Co to było? Ty ej! Co jest? Co tu się wyrabia? E no. Arciako! Ty no jak on mnie mógł przez ścianę bić? Halo? Co to było? Dobra, nieważne, idziemy na ludzi. Co za oszust głupi. Jak przez ścianę? Człowieku. Weź, jak ty mnie tam mogłeś trafić? Przecież tu jeszcze to jest. Przecież on mnie przez dwie kratki albo i trzy trafiał. Co za gościu. O, jakiś śmigłowiec. Zaraz tam wejdę. Jeżeli nie spadnę wcześniej.
Nie z tej strony, serio? No dawaj. O, dobra, wchodzę. I pewnie na sam koniec spadnę, bo mnie ktoś strzałą trafi albo coś. <laughs> Znając moje szczęście. <clears throat> Oje. Dobra, fajny śmigłowiec. Tylko że ja łuku nie mam, to dużo z niego nie zrobię. Złazimy na dół. Tylko złazimy, nie spadamy. Dobra. No to co? A to szkielet tu biega akurat. A to jest co? A, to jakiś hangar. Ktoś tam spadł. Widzieliście? Tylko ciekawe, czy to zombie, czy zarażony, czy nie zarażony. Zgaduję, że pobiegł w tą stronę. Okej, zobaczymy. No rusz mi się postać. Postać mi w miejscu stoi. No come on, jump. No nie. Tak mi się na Gravity fajnie grało i nie mogę na nim teraz grać. Bo coś mi się zepsuło i, i nie mogę. No i taki pech mój. Co najbardziej lubię, to akurat nie mogę. Ile jeszcze jest? Jedna osoba jest tylko jeszcze z żywych ludzi. I mamy minuta trzydzieści na znalezienie go. Okej. Okej, okej. O, siema szkielecie. Co jest? Co tu się wyrabia? To ty strzelasz? Mam nadzieję. Mam nadzieję, że on. Okej. Skoczy na to? Nie. Nie wskoczy na to. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mm, kurde, gdzie on może być? Że tam... A nie, tu by się nie schował, bo... Bo to jest poza mapą. Chyba że oszust. To by sobie tam mógł wylecieć <laughs> wtedy. <clears throat> Hmm. Chwila. Gdzie było? Gdzie się, gdzie się gościu mogłeś schować? Kurde, wygra, no. pięć sekund mu zostało do przeżycia. Dobra, wygrał. No, poszczęściło mu się. To mu przyznam. Także to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia w kolejnych moich odcin- odcinkach. Cześć!